Dzień dobry, dzień dobry. Jak widzicie, ja już jestem w pracy, witam się z Wami serdecznie. No i dzisiaj zdradzę Wam kolejną zmianę, jaka nastąpi w naszym życiu. A do tej zmiany już zaczęliśmy pomału przygotowania, jeszcze jest dużo, dużo czasu, ale tak naprawdę nie wiem, czy Wy też tak macie, ale ja ostatnio mam wrażenie, że tygodnie mijają jak dni i zanim się obejrzymy, będzie już lato przyszłego roku i będziemy szykować się do wyjazdu. Podjęliśmy decyzję, że chcemy spróbować życia w Polsce i chcemy przenieść się z Manią do Polski, tak żeby to dziecko zaznało trochę życia rodzinnego, a nie tylko mama, tata. I Mania to jest tylko jeden z argumentów przeważający, ale tak naprawdę ja już też potrzebuję wyjazdu, potrzebuję zmiany, potrzebuję no, kontaktu z rodziną i w tym roku ten kryzys, jaki <laughs> miałam po wakacjach w Polsce, jakby przelał tą czarę dylematu, czy zostać tutaj na Islandii, czy wyjechać do Polski. I w tym zakresie były też kluczowe święta Bożego Narodzenia, ponieważ ostatni raz na święta Bożego Narodzenia byliśmy w 2015 roku, z tego co kojarzę. I wiecie, życie za granicą ma multum plusów i ja jestem bardzo wdzięczna, że wyjechaliśmy, że podjęliśmy to ryzyko, podjęliśmy tą próbę, ponieważ w dużej mierze udało nam się zrealizować nasze marzenia i plany. Ale no, czasu, który spędziliśmy tutaj, a którego nie spędziliśmy z rodziną, nikt nam nie odda, nikt nam nie zwróci i to jest jakby najtrudniejszy aspekt życia na emigracji. I jest to ostatni dzwonek, żeby spróbować tego życia w Polsce. Ja nie wiem, nie chcę tutaj się zarzekać, że nigdy w życiu nie wrócę na Islandię, bo tego nie wiem. Chcemy sobie dać tą szansę, zostawić furtkę i tak też zrobimy. Ale też chcemy pozamykać tutaj tematy typu mieszkanie, tematy typu wszystkie doczesne, zgromadzone przez nas rzeczy. Chcemy to wszystko sprzedać, zostawić sobie Jakby pewną pulę pieniędzy w razie, gdybyśmy podjęli decyzję, że jednak wolimy żyć na Islandii i ta Islandia będzie naszym centrum życia na następne lata. A dlaczego jest to ostatni dzwonek? Ponieważ Mania jeszcze chodzi do przedszkola, a jak już zacznie obowiązek szkolny, to wtedy będziemy musieli wybrać i jakby zdeklarować się już na stałe. Dość kluczowe jest też to, że kupiliśmy mieszkanie w Polsce i mamy jakby to swoje miejsce, do którego pojedziemy, polecimy. Także tutaj też jakby to ułatwiło nam troszeczkę tą decyzję, bo w tym roku w maju już byliśmy u siebie, już trochę jeszcze na placu budowy, ale mogliśmy być w swoim mieszkaniu. Także jakby wyjeżdżając z tego naszego miejsca wymarzonego, które tak naprawdę było celem naszym pobytu tutaj na Islandii, było chyba najtrudniejsze. I to był taki też kolejny punkcik do podjęcia tej decyzji. Wiecie, to jest trudna decyzja. My jesteśmy tutaj 10 lat i to jest naprawdę kawał, kawał naszego życia. My pamiętamy Polskę sprzed 10 lat, kiedy byliśmy młodzi, kiedy nie było Mani, kiedy byliśmy tak naprawdę tylko my i tylko dla siebie. No i podjęcie tej decyzji nie było wcale aż takie proste, żeby powiedzieć kategorycznie tak. Pomysł ten tlił się w naszych głowach już od dłuższego czasu, no ale tak jak mówię, tego lata ja poczułam już, że to jest ten moment. No i mój mąż stwierdził, że tak, zrobimy to. A ja teraz się zabieram do pracy. Co, Inusia? Chodź tutaj do panci, chodź. Kici, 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 kici. Chodź. Inuś, chodź. Chodź, pogłaskam cię. No chodź. Chodź, nie daj się namawiać. No chodź. Kici, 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 kici. O. Kici, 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 kici. No chodź. <laughs> Łasuchu głaskaniowy. Chodź. Tutaj. Chodź tu. No chodź. Nie pod kołdrę, nie. Chodź tu, mendo bengalska mała. <laughs> Co, słodziaku jednorożcu? Jednorożce nie zjadają kropelek.
Normalnie mikrozawał. Także mam nadzieję, że będziemy tutaj Wam w miarę na bieżąco relacjonować nasze przygotowania do wyjazdu, bo czeka nas dość dużo formalności do załatwienia. Mimo że to nie będzie taki całkowity wyjazd z wymeldowaniem się i zakończeniem całkowicie spraw islandzkich, no to chociażby przewiezienie naszych kotów będzie dość problematyczne. Do 1 listopada można było jeszcze przewieźć koty islandzkimi liniami lotniczymi do Polski. Od 1 listopada zmieniły się przepisy i nie można, więc musielibyśmy je przewozić z trzema przesiadkami aż. Więc prawdopodobnie będziemy to robić promem. No a to jest 2,5 dnia na wodzie, na oceanie, plus jeszcze cała trasa z Danii do Polski, także jest to też dość ryzykowne, więc rozważamy tak naprawdę wszystkie ewentualności i zamierzamy pójść z nimi do weterynarza i zrobić im wszystkie badania, czy one w ogóle taką podróż przeżyją. Bardziej, że nie są ani jedna, ani druga nauczone do jazdy samochodem, a co dopiero takiej długiej jazdy. Dlatego niestety, ale może się okazać, że najbezpieczniejszą wersją wydarzeń będzie po prostu znalezienie im tutaj domu, czego chcielibyśmy jak najbardziej uniknąć. O ile no my jako dorośli jesteśmy w stanie to jakoś przeżyć, to obawiamy się też o Manię, która jest bardzo związana, szczególnie z Inką, z Mejkunką, która jest kotem bardzo takim łagodnym i dającym się głaskać, tulić, lubić i naprawdę Mania no, kocha ją. Także zobaczymy, jak to się wszystko poukłada. Mam nadzieję, że uda nam się znaleźć jakieś rozwiązanie, które będzie dobre dla wszystkich. Tam i flaming. Kto znajdzie pierwszy?
Ja.
No, jeszcze flaming.
Kuba, możesz do nas podejść? Jestem dziś bardzo przejęty, więc... Jak zwykle, Kuba.
Gdzie jest flaming?
Oczywiście jest pewien problem z pianką, ale pire i cała reszta są smaczne. Dziękuję. Gratuluję.
No, Miśka, gdzie jest flaming? Jak chcesz zdobyć punkt, to musisz go znaleźć.
Nie.
Hipce...
Nosorożec.
A nosorożec, no widzisz, no nawet mama źle popatrzyła. Nosorożca już znalazłaś, gdzie jest flaming? Jest nosorożec, jeszcze flaminga, żeby zdobyć punkt.
Pływają taduty?
Nie, kochanie. Koguta już miałyśmy, teraz trzeba znaleźć flaminga.
Sami pływają?
Nie wiem, czy pływają, na pewno brodzą w wodzie.
Tak?
Tak, tup, tup, tup. Ciap, ciap, ciap. Dobra, gdzie jest ten flaming Myśka? Musisz go znaleźć, bo inaczej mama zdobędzie punkt.
Czemu?
No bo ja już wiem, gdzie on jest.
Gdzie flaming?
Ale jak ci pokażę, to wtedy ja będę mieć punkt.
Nie.
No tak. Musisz ty go znaleźć, żeby mieć punkt.
Mój.
Dasz radę.
To.
No widzisz, szybko wciskaj, bo mama wciśnie. Jest.
Idzie to do.
Gucio, jakie Gucio ma emocje?
Wszystkie.
Wszystkie. No jakie tam są emocje na przykład? Pokaż, jakie tutaj są emocje.
No to po to.
Nie chcesz pokazać? A o czym dzisiaj była ta książka? Jaki był Gucio?
Źle, źle.
Źle się czuł, bo się
To
zawstydził się, tak? A dzięki czemu można pokonać takie uczucie wstydu? Hmm? Dzięki czemu można pokonać takie uczucie wstydu?
Strony.
Hmm? Jak myślisz? Jak można pokonać takie uczucie?
Prezenty.
<laughs> Prezentami? Nie. Gucio coś innego zrobił. Wyobraził sobie, że jest tygrysem dzięki ćwiczeniu oddechowemu. I przezwyciężył wstyd, tak? Żeby mógł w pełni cieszyć się swoimi...
Mama to.
Pokaż. Jaką?
To.
Tak, mama, Gucio się nudzi.
Mama. Mama tam.
Którą?
Tam.
Mhm.
Mama fecie.
<laughs> Nie, wszystkich nie mamy jeszcze. Kotku, nie możemy mieć wszystkiego.
Mama tam.
Jaka to jest?
O, lo, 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 lo.
Oho, o czym jest? Gucio nie może się skupić. Tej chyba nie mamy. Możesz już pożegnać się z Guciem i idziemy do łóżeczka? Okej. A tutaj to masz komplet chyba już dzisiaj, co? Wszyscy tu są już? A możesz wejść normalnie do łóżeczka? Czy musisz jak kaskader? Aha, okej.
Hopa.
Tak właśnie, hopa. Co mówią kaskadery?
La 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 la.
No mi się wydaje, że kaskaderzy to mówią dobranoc.
Czemu?
No bo są śpiący. Kaskaderzy też muszą spać. Sprawdź, czy są wszyscy w łóżku.
Czemu muszę spać?
Każdy musi spać, miśku.
Nie muszę spać.
Musisz.
Nie muszę.
Żeby mieć dużo siły. Koń jest mokry. Do jutra tu czeka. Dawaj mu buziaka i idziemy lulać. No koń musi wyschnąć, myszko.
Czemu umyłaś oczy i
<laughs> Dlatego, że był brudny.
Gdzie był?
Znaleźliśmy go na śmieciach.
I był.
I chciałaś dać mu nowe życie. Ktoś go wyrzucił. Dlatego musieliśmy go wyprać. Możesz mu zrobić już papa? Gasisz światło, miśka?
Tak.
Dobra, no to pa. Dobranoc.
Dobranoc.
Kocham cię.
Kocham cię.